Dumni. Co jeszcze ważne, wystarczył rok, żeby to powstało. Jeszcze istotne, z nich skorzystają nie tylko nasi studenci, ale również pracownicy, którzy
Nasze pracownie, mamy ich w sumie dziewięć, w wyposażeniu mają takie fantomy wysoko za, zaawansowane. Co to znaczy? To znaczy, że ten fantom jest w stanie na przykład oddychać, symulować kaszel, zaburzenia akcji serca, może się spocić, może mieć gorączkę. Pacjent rozmawia z nami. Także możemy przeprowadzić wywiad. Sprzęt, który czy cały osprzęt, który towarzyszy, pozwala nam też ten sprzęt, bo to on jest realistyczny, cały i pacjent, i całe sale są realistyczne, czyli oni odzwierciedlają te sale, sytuacje, jakie są rzeczywiste w szpitalu, na przykład oddział O J O M u czy anestezjologii. I teraz to wszystko, co mamy tutaj, oddaje tą sytuację taką rzeczywistą, szpitalną, ale student kształci się, wykonuje czynności po prostu w bezpiecznych warunkach, bo jeżeli zrobimy błąd, o czymś zapomnimy, no to pacjent, on nam umrze, bo tak żeśmy wyreżyserowali, zaplanowaliśmy, ale w rzeczywistości pacjent nie umie. Natomiast my możemy sobie przeanalizować te błędy czy niedociągnięcia, pochwalić siebie, że coś umiemy, że coś potrafimy i doskonalimy te umiejętności tutaj.
Znajdujemy się w pracowni umiejętności technicznych. Tutaj studenci uczą się, doskonalą swoją technikę, którą już poznali, swoją umiejętność pracy przy pacjenci. Tutaj mają różne trenażery, fantomy, przy których mogą pracować. Mamy tutaj fantomy takie jak do nauki iniekcji, do nauki reanimacji, resuscytacji, opatrywania ran, do nauki badania piersi. Mamy różne fantomy.
Monoprofilowe Centrum Symulacji Medycznej, kolejna ze znakomitych inicjatyw podnoszących jakość kształcenia w Państwowej Szkole Wyższej, kolejne z dużych dzieł Jego Magnificencji rektora profesora Józefa Bergiera i zespołu jego współpracowników. W skali akademickiej to przede wszystkim podnoszenie poziomu kształcenia do Naprawdę europejskiego, a nawet światowego, bo są to wszystko najwyższej jakości instrumenty pozwalające kształcić w pełnym zakresie na najwyższym poziomie. Dla nas jako miejskiej społeczności to jest także podnoszenie naszej Białej Podlaskiej do europejskiego, światowego formatu. Nasz akademicki charakter dzięki obecności dwóch znakomicie rozwijających się uczelni świadczy o potencjale rozwojowym miasta, pozwala mieszkańcom Białej Podlaskiej i naszego subregionu uzyskać bardzo dobre wykształcenie praktycznie bez wyjazdów do większych ośrodków akademickich. Z ogromną satysfakcją przyjmujemy tę kolejną inicjatywę, bardzo ją doceniamy.